Witam. Oczyszczenie dla Ewy. Ewa. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które odcinają Ewę od wszystkiego, co wyrzekło się Boga, od wszystkiego, co jej szkodzi, od wszystkiego, co by jej chciało zaszkodzić, w tym wcieleniu i wszystkich pozostałych. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wpalają się w ten portal, który był podpięty do Ewy, wpalają się do środka tego portalu, całkowicie do środka i od środka, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tego portalu, idą tymi śladami do wszystkich źródeł tego portalu, wpalają się w każde z tych źródeł, do środków, do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w te odcięte od Ewy podpięcia i podczepy, idą tymi już odciętymi podpięciami i podczepami do ich źródeł, wpalają się w każde z tych źródeł do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o całkowite oczyszczenie Ewy, całkowite, wszystkie wcielenia, całość, wszystko, całkowite oczyszczenie.
Boże, proszę Cię o całkowite oczyszczenie całej linii rodowej Ewy z wszystkich wcieleń, wszystko. Boże, proszę Cię o całkowite oczyszczenie całej linii karmicznej Ewy z wszystkich wcieleń, całej negatywnej karmy, wszystko. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z Ewy wszystkie obce energie, które się do niej przedostały, wszystkie obce byty, obce osobowości, obce dusze, wszystko to, co się przedostało do Ewy przez jej osłonę energetyczną, wszystko to zostaje wyciągnięte energetycznie z wszystkich wcieleń, teraz jednocześnie, bezpośrednio na drugą stronę w miejsce przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystko, bardzo mocnymi cyklonami energetycznymi, wszystko to zostaje wyciągnięte, wszystko, wszystko, wszystko. Boże, proszę Cię o wypełnienie pustki po tym wszystkim boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę Cię o całkowite oczyszczenie Ewy, całkowite, wszystkich wcieleń, całkowite oczyszczenie. Boże, proszę Cię o cyklony energetyczne, które wyciągają z Ewy, z wszystkich wcieleń teraz jednocześnie, wszystkie błędne wzorce myślowe. Wszystkie te wzorce z wszystkich wcieleń teraz jednocześnie zostają wyciągnięte bezpośrednio na drugą stronę, miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o wypełnienie pustki po tych negatywnych wzorcach, błędnych wzorcach, boskimi wzorcami, boską, bezwarunkową miłością i światłością, wzorcami uzdrawiającymi Ewę. Anioły, proszę, posypcie negatywne myślokształty Ewy białym boskim proszkiem. Niech się rozpuszczą i spłyną w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Boże, proszę o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tych negatywnych myślokształtów, idą tymi śladami do źródeł, do wszystkich źródeł tych negatywnych myślokształtów, wpalają się w każde z tych źródeł, w każde do środków I od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają, przemieniają w boską bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę o promień białego, boskiego, laserowego światła, który wchodzi przez czakrę korony Ewy, idzie wzdłuż przez całe jej ciało aż do ziemi. Ja ten promień rozszerzam i ten promień, rozszerzając się, wypycha poza jej ciało wszystko, co jej szkodziło, całkowicie wszystko, a wszystko, co wypchnięte, idzie w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Anioły, proszę was o wyregulowanie wszystkich żywiołów Ewy, wszystkich. Dziękuję, anioły, kocham was, dzięki. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z Ewy, z wszystkich jej wcieleń teraz jednocześnie, wszystkie złorzeczenia, które były kierowane w jej stronę. Z wszystkich wcieleń, wszystko to zostaje energetycznie wyciągnięte na drugą stronę, miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę wypełnienie pustki po tych złorzeczeniach boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę o bardzo mocne cyklony energetyczne w każde wcielenie Ewy, które wyciągają wszystkie klątwy, które były kierowane w jej stronę. Wszystkie te klątwy, cała energia tych klątw zostaje energetycznie wyciągnięta bezpośrednio na drugą stronę w miejsce przeznaczenia, gdzie zostanie przetransformowana w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę wypełnienie pustki po tej energii boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę o cyklony energetyczne, które wyciągają z Ewy całą zazdrość wszystkich wcieleń, która była kierowana w jej stronę. Cała ta zazdrość, cała energia tej zazdrości zostaje energetycznie wyciągnięta bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce przeznaczenia, gdzie zostanie przetransformowana w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, niech światłość boska wypali cały mrok, który Ewie szkodził, i wszystkie źródła, skąd ten mrok pochodził, wszystkie. Boże, proszę Cię o bezpośrednie podpięcie Ewy, wszystkich wcieleń teraz jednocześnie, bezpośrednio do centrum źródła boskiej, bezwarunkowej miłości i światłości. Boże, proszę o ochronę, osłonę i opiekę dla Ewy.
Boże, dziękuję Ci z całego serca, kocham Cię, dziękuję. Ewo, pamiętaj, że jest tak, jak Ty uważasz, że jest. Więc jest dobrze, a będzie tylko coraz lepiej, po prostu. Coraz lepiej. To my kreujemy naszą rzeczywistość i od nas zależy, jak ten świat będzie kiedyś wyglądał. Myślimy pozytywnie i będzie dobrze. Pamiętaj, życzę powodzenia.